Haben Sie sich schon einmal gefragt, wieso knapp fünfzig Prozent der Mitteleuropäer an Allergien und Hautkrankheiten leiden?
Czy zastanawialiście się już Państwo kiedyś, dlaczego prawie pięćdziesiąt procent mieszkańców Europy Środkowej cierpi z powodu alergii oraz chorób skóry?
Über dreißig Prozent im frühen Alter brüchige Knochen bekommen, rund achtundzwanzig Prozent chronischer Müdigkeit erliegen, zweiundzwanzig Prozent an Bluthochdruck leiden, gut zehn Prozent frühzeitig an Krebs sterben und immerhin fünf Prozent der Bevölkerung ihren Harn nicht halten kann?
Ponad trzydzieści procent Europejczyków ma łamliwe kości, około dwadzieścia osiem procent cierpi z powodu przewlekłego zmęczenia, a dwadzieścia dwa procent wysokiego ciśnienia krwi. Około dziesięć procent umiera przedwcześnie na raka, a pięć procent społeczeństwa wypadają włosy.
Und dies, obwohl alleine in Deutschland jährlich rund zweiunddreißig Milliarden Euro für Medikamente ausgegeben werden.
A wszystko to dzieje się mimo, że tylko w Niemczech wydaje się rocznie około trzydziestu dwóch miliardów euro na lekarstwa.
Nicht minder ausgeprägt ist das Konsumverhalten und die Bereitwilligkeit der Deutschen, zu Nahrungsergänzungen zu greifen.
Nie w mniejszym stopniu zwraca się uwagę na gotowość Niemców do sięgania po suplementy odżywcze.
Die Frage stellt sich, wo bleibt der Erfolg?
Pytanie brzmi, dlaczego brak jest sukcesu?
Eine der wichtigsten Hauptursachen liegt sicherlich in der geringen sogenannten Bioverfügbarkeit vieler Produkte.
Jedna z najważniejszych przyczyn leży z pewnością w tak zwanej przyswajalności biologicznej wielu produktów. Pod pojęciem przyswajalność biologiczna należy rozumieć ilość substancji odżywczej, która może rzeczywiście zostać wchłonięta przez organizm z produktów spożywczych bądź suplementu odżywczego.
Unter Bioverfügbarkeit versteht man die Menge eines Nährstoffs, die tatsächlich aus dem Lebensmittel beziehungsweise aus der Nahrungsergänzung in den Körper aufgenommen werden kann. Diese Menge entspricht nicht unbedingt der Menge, die über die Nahrung zugeführt wird.
Ilość ta niekoniecznie odpowiada ilości, która dostarczana jest przez pożywienie.
So wissen wir, dass insbesondere Tabletten und Pulver zu einem großen Anteil wieder aus dem Körper ausgeschieden werden.
Wiemy, że szczególnie tabletki oraz proszki w dużej części wydalane są z organizmu.
Grund dafür ist, dass alle Stoffwechselprozesse lebender Organismen auf der Grundlage sogenannter kolloidaler Lösungen basieren.
Powodem jest to, że wszystkie procesy przemiany materii oraz żywe organizmy bazują na tak zwanym roztworze koloidalnym.
Lebenswichtige kolloidale Lösungen sind zum Beispiel das Blut und das Lymphsystem.
Istotnymi roztworami koloidalnymi są na przykład krew oraz system limfatyczny.
Auch alle Pflanzensäfte sind kolloidale Lösungen.
Także wszystkie soki roślinne są roztworami koloidalnymi.
In einem Kolloidalzustand kann man beobachten, dass die gelösten Bestandteile sich trotz ihres unterschiedlichen Gewichtes nicht entmischen und absinken.
W stanie koloidalnym można zauważyć, że swobodne składniki, mimo swojej różnej wagi, nie rozdzielają się ani nie opadają.
Das heißt, alle Teilchen bleiben feinteilig und frei schwebend in der jeweiligen Flüssigkeit.
Oznacza to, że wszystkie cząstki zostają w całości i poruszają się swobodnie w danej cieczy.
Um also alle essentiellen Nährstoffe für den Körper verfügbar zu machen, müssen Mineralien in die kleinste ionische Form gebracht und in einer flüssigen Nährformel verwahrt werden.
Aby organizm miał do dyspozycji wszystkie najważniejsze substancje odżywcze, należy przekształcić minerały w małe części oraz zachować je w płynnej postaci odżywczej. Ta natomiast odpowiada działaniu roztworu koloidalnego.
Diese wiederum entspricht der Wirksamkeit einer kolloidalen Lösung.
W ten oto sposób organizm ludzki może przyswoić maksimum substancji odżywczych, podczas gdy tabletki w dużej części wydalane są z organizmu.
So kann der menschliche Organismus das Maximum an Nährstoffen aufnehmen, während Tabletten in großen Teilen wieder ausgeschieden werden. Nahrungsergänzungen spielen in der heutigen Zeit eine in der Tat essentielle Rolle, wobei die Bedeutung der ergänzenden Nährstoffzufuhr in absehbarer Zeit eine noch nie dagewesene Dringlichkeit erreichen wird.
Suplementy odżywcze odgrywają w dzisiejszym świecie znaczącą rolę. Udowodniono, że zawartość minerałów oraz witamin naszych naturalnych produktów spożywczych poddana jest stałej i drastycznej redukcji.
So ist es erwiesen, dass der Gehalt von Mineralien und Vitaminen unserer natürlichen Nahrungsmittel einer ständigen und drastischen Reduktion unterworfen ist.
W ciągu dziesięciu lat od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku według niemieckich i szwajcarskich badań stwierdzono w przypadku brokułów utratę wapnia w wysokości sześćdziesięciu ośmiu procent,
Einer deutschen und Schweizer Studie zufolge wurde innerhalb von zehn Jahren, neunzehnhundertfünfundachtzig bis neunzehnhundertsechsundneunzig, bei Brokkoli ein Kalziumverlust von achtundsechzig Prozent festgestellt. Bei Kartoffeln gab es sogar ein Defizit von ganzen siebzig Prozent.
ziemniaki wykazały deficyt siedemdziesiąt procent, a w szpinaku zawartość wapnia spadła o trzy czwarte.
Und während beim Spinat satte drei Viertel des Kalziumgehalts schwanden, schlug die Banane mit einem zweiundneunzigprozentigen Vitamin B sechs minus alle Umso bedeutender ist es also, dass die Nahrungsergänzung, die wir zu uns nehmen, auch eine möglichst hohe Bioverfügbarkeit aufweist.
Wszelkie rekordy pobiły banany z utratą aż dziewięćdziesięciu dwóch procent witaminy B sześć minus. Większe znaczenie ma więc to, że suplement odżywczy, który spożywamy, charakteryzuje się możliwie dużą przyswajalnością biologiczną. Tak więc celem Vemma jest, aby wśród konsumentów powstało uczucie świadomości wobec przyswajalności biologicznej substancji życiowych.
So ist es ein Anliegen von Vima New Vision, dass ein Bewusstsein des Verbrauchers gegenüber Bioverfügbarkeit bei Vitalstoffen entsteht. Mehr noch, der Bioverfügbarkeit soll das entscheidende Hauptaugenmerk zugerichtet sein.
Co więcej, zdecydowanie najwięcej uwagi należy zwrócić na przyswajalność biologiczną. Suplement odżywczy nie zawsze oznacza to samo.
Nahrungsergänzung ist also nicht gleich Nahrungsergänzung.
Podczas gdy wielu znanych producentów suplementów odżywczych nie przeprowadza w ogóle testów swoich produktów pod względem rzeczywistej przyswajalności biologicznej.
Während viele namhafte Hersteller von Nahrungsergänzungen ihre Produkte nicht einmal auf die tatsächliche Bioverfügbarkeit prüfen, lässt New Vision nicht nur ständig unabhängige und strenge Tests ihrer Produkte vollziehen, sondern strebt hier die Marktführung an.
Vemma nie tylko poddaje ciągle swoje produkty niezależnym i rygorystycznym testom, lecz dąży także do osiągnięcia statusu lidera na rynku.
Vimas essentielle Mineralien versorgen den Körper mit fünfundsechzig Haupt-, Spuren- und Ultraspurenmineralien in einer ionisch-flüssigen Form.
Najważniejsze minerały firmy Vemma zaopatrują organizm w sześćdziesiąt pięć minerałów głównych, śladowych oraz ultraśladowych w postaci jonowo-płynnej.
Was die Wissenschaft niemals duplizieren oder ersetzen kann, hat Mutter Natur uns geschenkt und Jahrtausende gut verwahrt.
To, czego nauka nigdy nie będzie mogła zastąpić, matka natura dała nam w prezencie i przechowywała starannie tysiące lat.
Vimas essentielle Mineralien wurden aus einer dichten und äußerst vitalstoffreichen Vegetation, die seit Jahrtausenden unberührt ist, behutsam extrahiert und in eine flüssig-ionische Form gebracht.
Istotne minerały firmy Vemma zostały starannie wyekstrahowane z niezmiernie bogatej w substancje witalne nienaruszonej od tysięcy lat wegetacji i przekształcone w postać jonowo-płynną.
Das Resultat ist höchste Bioverfügbarkeit. Jedes wertvolle Mineral existiert in seiner kleinsten Form, einem Ion, und verliert nichts von seinen wichtigen Eigenschaften und seiner essentiellen Wirksamkeit.
Rezultatem tego jest maksymalna przyswajalność biologiczna. Każdy wartościowy minerał istnieje w swojej najmniejszej formie, jonie, i nie traci nic ze swych ważnych właściwości oraz efektywności.
Eine optimale Aufnahme im Körper ist somit gänzlich gewährleistet.
Tym samym zagwarantowane jest jego optymalne przyswojenie przez organizm, szczególnie w naturalnym procesie starzenia się, kiedy w organizmie ludzkim słabnie zdolność przetwarzania produktów spożywczych.
Besonders beim natürlichen Alterungsprozess, wenn der menschliche Körper bei einer Nährstoffverarbeitung nachlässt, ist der Zusatz dieser kraftvollen Mineralnährstoffe höchst effektiv.
Dodatek w postaci tych silnych, odżywczych substancji mineralnych jest w najwyższym stopniu efektywny.
Achten Sie also in Zukunft nicht nur auf die angegebene Menge der Vitamine und Zusätze, die Ihnen per Beipacktext versprochen wird, sondern informieren Sie sich, ob Ihr Körper diese auch aufnehmen kann.
Proszę zatem nie zwracać uwagi wyłącznie na podaną ilość witamin i dodatków, którą obiecuje się Państwu w ulotkach, lecz spytać, czy Wasz organizm jest w stanie ją przyswoić.
Lassen Sie sich nicht von großen Namen blenden.
Proszę nie dać się zaślepić przez znane marki.
Bereits jetzt hat New Vision die Produkte großer Milliardenkonzerne betreffend der Bioverfügbarkeit und auch dem Xanthone-Gehalt mit einem Plus von bis zu dreitausendzweihundertachtundachtzig Prozent weit hinter sich gelassen.
Już teraz Vemma wyprzedziła produkty wielkich miliardowych koncernów odnośnie przyswajalności biologicznej oraz zawartości ksantonu o około trzy tysiące dwieście osiemdziesiąt osiem procent.
Und New Vision wird auch hier in den kommenden Jahren effektive Arbeit leisten, um natürliche Nahrungsergänzung höchster Güte in alle Länder der Welt zu liefern.
Vemma także w nadchodzących latach wykonywać będzie efektywną pracę, aby dostarczać ten naturalny suplement odżywczy najwyższej jakości do wszystkich krajów świata.